O tym słyszymy. Do końca grudnia jest termin. Nie wiem, czy państwo słyszeli, że jednak nie będzie akademików za złotówkę, ale nie wiem, czy państwo wiedzą, dlaczego nie będzie. Ponieważ proszę sobie wyobrazić, że opłaty za zakwaterowanie w domu studenckim to jest uregulowane są wewnętrznymi aktami prawnymi uczelni. Więc po prostu ministerstwo i rząd nic nie mogą w tej sprawie zrobić. No i tak to wygląda. Pan poseł Marek Jakubiak, czy jest zdziwiony tą sytuacją?
Nie, no nie jestem zdziwiony, no bo jeżeli utrzymujemy tysiące Ukraińców studiujących u nas i oni za darmo studiują, za darmo mieszkają, dostają dwa i pół tysiąca złotych na mieszkanie czy na akademik. Teraz darmozjady do nas przyjadą, będą dostawały ponad dziesięć tysięcy wszystkich inwestycji w ich skierowanych. dwa i pół tysiąca również dostaną kieszonkowego netto, nie brutto. To ja się zapytam was, jak wy w twarz spojrzycie właśnie studentom, emerytom, rencistom, jak wy Polakom spojrzycie w twarz? Tak naprawdę kierujecie Polskę w chaos, nie tylko prawny, ale wy chcecie zdezorganizować Polskę społecznie. Wy chcecie zdegradować stosunki społeczne w Polsce. Jeden na drugiego będzie patrzył wilkiem, a to przez was. I tego wam nikt nie podaruje.